Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Po swym zmartwychwstaniu wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom, pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwilę. Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia, postacią, która pewnie najczęściej pojawia się czy powraca w kontekście opisu właśnie spotkań ze zmartwychwstałym Panem, jest Maria Magdalena. Maria Magdalena, która faktycznie jako pierwsza miała tę wielką łaskę oglądania Pana, ta, która pierwsza odkryła pusty grób. I można powiedzieć, że ona jest patronką całego naszego wielkanocnego trwania. Jest w ogóle przykładem tego, który odkrywa właśnie Chrystusa zmartwychwstałego w swoim życiu. Wyobraźmy sobie najpierw, jak ona szła do tego grobu wczesnym rankiem po szabacie. Możemy sobie tylko wyobrazić, jaka była przygnębiona, cierpiąca, pewnie pogrążona w rozpaczy. Bo przecież ona wiedziała, czego się spodziewać. Szła na spotkanie z grobem, ze śmiercią. Szła namaścić trupa. I co się dzieje? Właśnie tam y, jako pierwsza spotyka właśnie zmartwychwstałego. Najpierw ogląda pusty grób. I można powiedzieć, jest y, naprawdę patronką tych, którzy przechodzą nieraz właśnie i przez ciemne momenty swojego życia. Przechodzą nieraz może właśnie i przez taki grób.
I tym grobem w naszym życiu może być wiele rzeczy. Lęk, strach, cierpienie fizyczne, duchowe, psychiczne. Tym grobem może być faktycznie doświadczenie rozłąki, strata kogoś bliższe, bliskiego. To wszystko, czego człowiek się najbardziej boi, co sprawia, że jest w rozpaczy. Tak jak właśnie Maria Magdalena szła na spotkanie z tym, co, co, co było najtrudniejsze w jej życiu. Bo przecież wszelkie nadzieje zostały rozmyte. Pana zabito. I zobaczcie, co się dzieje w tym, w tej największej rozpaczy, właśnie w tym największym swoim bólu, słyszy słowa Mario. Te słowa, które właśnie ewangelista Jan zapisał w innym miejscu Ewangelii. Właśnie tam, gdzie po ludzku spodziewała się największej tragedii, tam rozbłyska największe szczęście, największe światło, blask zmartwychwstałego. Tam, gdzie miał być trup, spotyka żywego Pana. I zobaczcie, siostry i bracia, to też jest światło dla nas, na nasze życie. Bo my może nieraz właśnie czujemy się jak ci, którzy idą do grobu, którzy faktycznie żyją przygnębieni, może nieraz w rozpaczy, bez nadziei, w samotności. Zobaczcie, w tym wszystkim mogę spotkać zmartwychwstałego Pana. On paradoksalnie swoim blaskiem chce rozświetlać najbardziej mroczne momenty mojego życia. Tam chce przychodzić ze swoim światłem, ze swoją miłością. Tam chce faktycznie noc zamieniać w dzień. Noc śmierci zamienić na Wielkanoc, na wielką noc swojego zmartwychwstania. To jest, można powiedzieć, też istota bycia chrześcijaninem. Doświadczanie obecności Pana tam, gdzie po ludzku są ciemności. Tym się różnimy od wszystkich innych ludzi na tym świecie. Że tam, gdzie ludzie widzą śmierć, my po prostu widzimy życie, bo krzyż prowadzi do życia, do pełni życia. W tę tajemnicę jesteśmy wszyscy wszczepieni od momentu naszego chrztu. I co się dzieje dalej? Zobaczcie, Maria Magdalena idzie i od razu świadczy o zmartwychwstaniu. Jest świadkiem, głosi Ewangelię. Jest pierwszą apostołką. Człowiek, który spotyka w swoim życiu Jezusa, musi się nim dzielić. Bo spotkanie z Panem y, zawsze wydaje taki owoc, że przemienia serce człowieka.
Prośmy zatem dzisiaj Chrystusa właśnie o to, prośmy też przez wstawiennictwo Marii Magdaleny właśnie o takie doświadczenie, aby ta Wielkanoc naprawdę w nas wydała owoc, żebyśmy sami, spotkawszy Zmartwychwstałego w sakramentach, w Komunii Świętej, odkrywając Go wciąż właśnie tak niemalże namacalnie blisko, potrafili naprawdę na swoje życie patrzeć z wiarą i potrafili nawet w tym, co po ludzku trudne, właśnie doświadczać Jego obecności. Jutro święto Miłosierdzia Bożego, zakończenie oktawy wielkanocnej. Właśnie przypomnienie tej wielkiej prawdy, że nad całym złem tego świata, nad całą ciemnością naszego życia, ale i ciemnością ludzkości, jaśnieje chwałą zmartwychwstania przebite serce Jezusa, z którego wypływa łaska i miłosierdzie na cały świat i na każdego z nas od momentu naszego chrztu.